I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.
Witajcie, z tej strony Krwawic, a to jest
McPixel!
Dokładnie, czyli połączenie MacGyvera z Chuckiem Norrisem. O co chodzi w tej grze? Zaraz zobaczycie sami. Mamy 20 sekund na to, żeby znaleźć lokalizację bomby, która znajduje się na mapie. Story mode. Wow, yeah. Chapter 1. Yo. A, wrócić dziecko trzeba. A nie, <laughs> samo wskakuje. Okej, lecimy. Nie grałem jeszcze w to na wersji podstawowej, tylko mobilnej. Także zobaczymy, czym się różni. Ocal dzień. McPixel. Dobra, mamy hot doga. Szybko dajemy go ufokowi, który tam stoi. Ja. Ocaliliśmy wyspę. McPixel. Szpital. O kurde, tu nie pamiętam, co się działo. McPixel. Mamy siekierę. Tam chyba bombę w brzuchu, ale siekierę wyrzucimy przez okno? Nie, nie da się. To ją uderzymy. Cholera, to nic nie dało. McPixel. Minus jeden punkt. Okej. McPixel. Budda. Zrobimy tam. Zmienić to. O, niech powącha. Tak, bomba wyleciała. McPixel. Uratowaliśmy. Dobra, teraz wulkan. Tutaj trzeba wrzucić bodajże dziewicę. Tak, insert virgin. To niby jest dziewica, ale sami się poświęcimy. Ja, yeah, McPixel. Jesteśmy dziewicą. Pociąg. McPixel. Co tu możemy zrobić? Bierzemy szczękę i dajemy temu gościowi. A raczej kopiemy. Utknęła mu noga. Więc co on teraz zrobi? Wykopie bombę, tak, McPixel. Znowu ratowaliśmy dzień. Ja, yeah, bonus. Dobra, o co chodzi w rundzie bonusowej, sam nie wiem. Podejdźmy do... Nie wiem, no tego co leży. A, i podajmy temu. Cholera, czas się kończy. O, uderzamy. A, to nic nie dało. Przegraliśmy. Dobra. Szkoła. McPixel. Dajmy puchar dzieciakowi. Trzymaj puchar. A może temu dzieciakowi. Któremu dzieciakowi?
O, on zabiera nam puchar. Nie, odkłada puchar, zabiera bombę. McPixel, uratowaliśmy sytuację. Ja, McPixel. Dobra, McPixel. A co teraz? Bierzemy siekierę i próbujemy mu rozciachać brzuch, coś, cokolwiek. Nie. No to może coś z tym tutaj. O. A nie. To nie było to. McPixel. Jeszcze raz. Spróbujemy do niego podejść. Yeah! O to chodziło! McPixel znowu ratował świat. Dobra. Powracamy. Chapter 2. Nie będę sprawiał goldów na live'ie, w sensie nagrywaniu. Goldy sobie później i zagramy w rundę dodatkową. McPixel Party. Oj. Uff. Auć. Nie udało się. McPixel. Cholera. Dobra. Bierzemy jabłko i wyrzucamy do śmietnika. Rzuca się po nie bezdomny. I bomba wybucha. McPixel. Ja. Dobra, mamy tutaj pływalnię. Co robimy? Bierzemy radio i wrzucamy je. A nie. Uff, to nie było to. Ups. To nie było to. Dobra. Co robimy? Aha. Bierzemy jakiś tutaj, nie wiem co to jest. I wrzucamy do torby. O, dalej, dalej, biegnij po to, biegnij po to, biegnij po teczkę, tam jest bomba. Uratowaliśmy. Kolejny dzień. McPixel. Okej, jesteśmy w samolocie. Kiedy będziecie w samolocie i zobaczycie bombę węża i łopatę, musicie szybko wziąć łopatę i walnąć w bombę, tak żeby wąż ją zjadł. Wtedy nic się nie stanie. McPixel. Jo. I teraz mamy tutaj iglo. Bierzemy śnieżek i idziemy tutaj do iglo. Rzucamy. I nic nie wybucha. McPixel znowu ratował dzień. Jo. Bonus round. O kurde. Nian kał. Co robimy? Bierzemy kota i będziemy koło drugiego kota, albo nie wiem. Nie wiem, co robimy. Któryś kot może przyjmie kota. Cholera, żaden kot nie przyjmie kota. Ty przyjmiesz kota? Nie, nikt nie przyjmie kota. O cholera, nic nie zrobimy.
Nie. Oj, rozwaliła się na kawałki. Pixel. Dobra, impreza. Bierzemy jabłko i kładziemy na kulce, znaczy na tym, na płycie. Cholera, to nie było to. McPixel. Okej. Bierzemy radio i wrzucamy się z radiem do środka. To było to? To nie, to nie było to. Dobra, wracamy tutaj do party. Masz jabłko. Bierz jabłko. Chcesz jabłko? O. Oj, i tak bucha. To nie było to. Dobra. Powiemy faceta, nie wiem. Bierzemy radio i dajemy facetowi. To było to? Nie, cholera, to nie było to. Dobra, party. Zakręcimy tym, tak. Yeah! Uciął mu głowę. Włosy, tam była bomba. McPixel uratował. Kolejny dzień. Okej, po prostu wrzućmy się do basenu. Wypuśćmy całą wodę. Yeah, uratowaliśmy sytuację. McPixel. Git. Return. Kolejna misja. Ostatnia w tym chapterze. Później odblokuję misję dodatkową, która będzie bonusem. Dobra, co robimy? Bierzemy wiadro i dajemy jemu. Masz, trzymaj. Trz, trz, trz. Yeah. Rozwalił automat. Dzięki temu uratowaliśmy świat. McPixel. Yeah, runda bonusowa. O, what the fuck, tego nie widziałem. Może być ciekawe. What the fuck? What the... Okej. Nie wiem, co się stało, nieważne. Bierzemy gaśnicę i otwieramy windę. I wrzucamy gaśnicę. Tak się robi właśnie. O, tak. Yeah, McPixel. Winda się odbiła. Zawsze tak róbcie. Mam tutaj w łodzi podwodnej bombę. Musimy wziąć bombę i wyrzucić ją przez okno. Co z tego, że zaleje statek? Ważne, że wrzucimy bombę. Yeah, McPixel. Uratowaliśmy kolejny świat. Yeah, kolejny dzień. Jesteśmy w jaskini. Kopiemy gaz. Yeah, uratowaliśmy świat. McPixel znowu uratował świat. Yeah. Runda bonusowa, co tu jest? Spuszczamy wodę? Nie wiem, co to jest. O, w dupę. Co tu się dzieje? Te misje bonusowe są chore. O. Udało się? Nie, rozjebał kibel. My się bawiliśmy kupą? Ja, wolę nie wiedzieć. Dobra, bierzemy pająka i wrzucamy go przez okno. Tak. Ja, uratowaliśmy sytuację.
Pixel. Okej. Bierzemy jego czapkę i rozkazujemy mu wynieść bombę, tak. Sio, mi z tą bombą, tak. Pompki, pompki, jo, jo. A teraz zabieraj tą bombę i spierdalaj. Raz, dwa, trzy. Już, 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 wymiga. Jo. Ratowaliśmy kolejny dzień. Chapter gotowy. 23 sekundy. I jaki rekord, panowie. Okej, na tym miejscu polega McPixel. To tutaj mamy jeszcze zablokowane. Ała. Okej. Dobra, ewidentnie wiem, że zablokowane. Potem odblokuję wszystkie misje na złote i pokażę wam przed kolejnym chapterem misję bonusową. Więc to był pierwszy odcinek z serii McPixel. Mam nadzieję, że wam się podobał, bo mi bardzo się podoba. Także komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się i cześć!
McPixel!